Święto Jabłka na stałe wpisało się w kalendarz imprez organizowanych przez samorząd gminy Mstów. Trudno się jednak dziwić, skoro tu znajdziemy najwięcej sadów w województwie śląskim.
Promujemy mstowskie sady, markę owocową w Mstowie. Przypomnę, że gmina Mstów ma najwięcej sadów w województwie śląskim i ciągle to powtarzamy, a, a taka impreza jest fajnym elementem promocyjnym.
Jeśli świętować, to w najlepszym stylu i z uśmiechem na twarzy i w tanecznych rytmach. A na taką zabawę właśnie można było liczyć podczas kolejnej edycji Święta Jabłka.
Każdy tutaj znajdzie coś dla siebie. Zacznijmy od Stachurskiego, jest to gwiazda, która, której nie trzeba przedstawiać. Tłumy mieszkańców tutaj przybyły praktycznie tylko dla niego. Później będzie właśnie kabaret Rak, a na koniec Top One, czyli pierwsza gwiazda, jeszcze nie disco polo tak naprawdę, czy to, to była muzyka e, chodnikowa jeszcze wtedy. Także ciągle w sercach e, wiele osób ma te przeboje i, i ciągle je śpiewa.
Lista wykonawców może robić wrażenie i robiła, patrząc na to, jak bawiła się publiczność. Jako pierwszy na scenie Jacek Stachurski, niekwestionowana gwiazda muzyki dance, który jak zwykle porwał wszystkich do tańca.
I jak się czujecie? Czuję się jak dziś jestem tobą, tak pragnę twoich ust. A wy?
Chwilę potem, już może nie tak tanecznie, ale za to z humorem scenę opanowali bowiem Krzysztof Hanke i Bogdan Kalus, którzy po raz kolejny udowodnili, że potrafią rozbawić publiczność nie tylko w sali, ale także w plenerze.
Ja się bardziej boję, bardziej się boję tego, czy deszcz nie przyjdzie i czy nam publiczności nie spłoszy, ale myślę, że jak publiczność wytrzyma i zostanie, to na pewno będą zadowoleni, bo no, to, jest, to są nasi ludzie i nasza publiczność. My wiemy, jak z tymi ludźmi rozmawiać.
Jak to Krzysiek powiedział, robię za Jokera, bo, bo osiem lat temu współpracowałem przez chwilę z kabaretem Młodych Panów, teraz z, z Krzyśkiem, kabaret Kałamarz gdzieś tam w tle cały czas. No, no aktor, każda robo- nowa robota aktora rozwija, więc to...
Na deser na scenie ludzie, którzy swoją przygodę z muzyką rozpoczynali w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, czyli zespół Top One, kiedy jeszcze nikt nie wpadł na pomysł, by ten rodzaj muzyki nazwać disco polo. Natomiast ich przeboje do dziś są hitami muzyki dance, a spotkanie z publicznością to dla nich sens funkcjonowania w muzyce.
Coś, coś, coś człowieka takiego y, ciągnie, że bardzo chętnie chcielibyśmy właśnie mieć ten kontakt z publicznością, a, tą adrenalinę taką, którą, tą, ten dreszczyk emocji, który towarzyszy wyjść, tuż przed wyjściem na każdy koncert. No jest to niewątpliwie coś, co chyba w jakiś sposób uzależnia. Ale, ale, ale tak pozytywnie uzależnia, bo, bo potem jest to na pewno jakoś tam odzwierciedlenie do tego, do, że jeżeli fajnie jest, prawda, jeżeli widać, że publiczność czy w tym, czy w, czy w innym mieście reaguje pozytywnie, no to daje to kopa do tego, żeby funkcjonować dalej i tworzyć dalej po prostu.
Artyści na scenie spisali się doskonale, nie zapomnieli też o skosztowaniu pysznych mstowskich jabłek, a do tego dorzucili szczyptę humoru.
Liczymy na to, że skosztujemy być może już jabłka z tegorocznych zbiorów. Nie wiem, jaki gatunek jabłka się w tej chwili zbiera, ale jadąc tutaj, wiedzą, że jedziemy na Święto Jabłka, mówię, Zbyszek, może tak z jakieś jabłuszko dostaniemy na drogę.
E, albo produkty z jabłek.
No właśnie, właśnie. No to czasami jak jesteśmy na dożynkach, gdzie, gdzie żyto na przykład jest rzęte, no to też czasami przywozimy takie naturalne produkty.
Tak, albo ziemniaki, bo już nawet e, kiedyś bym powiedział, że rosyjscy, a teraz się, dobra, no rosyjscy naukowcy stwierdzili, że otrzymywany z ziemniaków bimber dużo więcej daje radości niż frytki.
Ale ponoć przed nami jest taka bieda, że, że już za, są takie prace nad tym, jak otrzymać z bimbru kartofle. Może być bieda.
To jest taki od, odwrócony recykling.
<laughs> Odwrócony recykling, tak.
Kolejna edycja Święta Jabłka dopiero w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, ale turystyczna gmina Mstów zaprasza cały czas, a że warto tutaj przyjechać, niech świadczą o tym te słowa.
Te tereny nie są mi obce, bo tam z przeszłości jeszcze często grywaliśmy w Częstochowie, w okolicach Częstochowy.
Jesteśmy gminą turystyczną, chcemy, aby nas odwiedzano i myślę, że o każdej porze roku gmina Mstów jest gminą ciekawą, gdzie zawsze można coś obejrzeć. Też staramy się inwestować w elementy właśnie związane z turystyką. Mamy w planach wybudowanie tutaj na wysokości stadionu Warty i Mstowskich Błoni kładki, która będzie właśnie przez rzekę Wartę łączyła dwa tereny, czyli zalew i tereny rekreacyjne właśnie z Mstowskimi Błoniami i myślę, że w przyszłym roku e, chcielibyśmy już tą inwestycję wykonać.